Siemano, ja jestem Dunia, a to jest już trzynasty odcinek gameplaya całej serii. To będzie już to będzie cała seria serii Zagrajmy w Assassin's Creed trzy Liberation. Jest to yy, gra dostępna tylko na konsolę PlayStation Vita, jak już pisałem, dużo razy mówiłem. No i zakończyliśmy gdzieś tutaj. Nie wiem, już ten, ostatnio coś mało robiłem filmików, a to dlatego, że yy, ten, yy, mam, yy, miałem po prostu chore oskrzela, miałem zapalenie skrzeli, miałem płuc, można powiedzieć, i oskrzeli, nie skrzeli, oskrzeli. I po prostu raz udało mi się coś nakręcić, potem znowu nawracała się ta choroba i tak w kółko dwa razy jakoś, no nie? No ale w końcu już wyzdrowiałem chyba na dobre, mam nadzieję. Mam nadzieję, że to już nie wróci. Trochę uciążliwe jest przy nagrywaniu, nie można za dużo mówić, cały czas się kaszlam. Ale dobra, mniejsza z tym, mniejsza o moich chorobach. Zacznijmy naszą grę. Jak już mówiłem gdzieś tutaj, no, yy, to jakiś ołtarzyk chyba jest. O, no, jakiś ołtarzyk, nie wiem, co to za bardzo jest. Jakiś ołtarzyk jakoś, nie wiem. Aha, to są chyba te maski, co kiedyś yy, za pomocą zmysłu orła, orła, orła patrzyliśmy. Raczej znajdowaliśmy. No dobra, mniejsza z tym, nie tym będziemy się dzisiaj zajmować, jakimiś maskami, chorobami, mniejsza o to. Będziemy dalej wykonywać nasze misje, naszą przygodę, naszej... Jak ona ma na imię? Dobra, nie pamiętam jak ma na imię, już zapomniałem w ogóle wszystko. Dużo w ogóle ostatnio nie grałem na konsoli. Dobra, pójdziemy sobie więc... Tutaj jest jakieś zadanie poboczne chyba. Ale dobra, ja nie będę żadnych zadań pobocznych tutaj robił. Po prostu tych zadań jest, jak wiem, to chyba jest dużo, mi się wydaje. I robię, a wszystkie zadania poboczne są raczej takie same, tylko różnią się miejscem albo czymś tam mało istotnym. Ale dobra. Yy, no, to już mówiłem, że tam pójdziemy. Dobra, więc tam sobie pójdziemy szybko. Aha, i mam ogólnie pytanie. Jeśli macie jakąś grę, żeby mógł nagrać, ostatnio myślałem coś, żeby nagrać jeszcze kolejny, kolejną serię, żeby zrobić. Bo robię teraz, robię serię ogólnie Uncharted Złota Otchłań. To jest Uncharted Złota Otchłań, to po polsku akurat gra jest, no to wszyscy rozumieją, to jest fajnie. I robię właśnie tą serię. Postanowiłem może coś, zastanawiam się, czy coś zrobić jakąś trzecią serię. Nie wiem, czy może to na kompie zrobić, czy na konsoli zrobić, ale raczej bym wolał jakąś trzecią serię na kompie zrobić. A ogólnie też myślałem kupić Call of Duty Black y, Declassified, jakoś tak. To jest na Vita. To jest y, kampania cała inna niż na gry P C czy Xbox czy PlayStation trzy. I tak się zastanawiałem, czy zrobić tą właśnie, tą serię Call of Duty na, na tą konsolę, czy może jak coś innego na razie. Okej, przepraszam was na chwilę, po prostu będę musiał przed każdym nagraniem patrzeć, czy po prostu... Co to było? Czy po prostu nie mam rozładowanej, rozładowanej baterii. Okej, przed tym jak tutaj zaczniemy już tą misję robić, to właśnie coś nie pa-, mm, właśnie nie pamiętam, co do końca mówiłem, ale po prostu pytałem się was o to, co mam następnego nagrać. Tak jak mówiłem, że może Call of Duty, Call of Duty Black Ops Declassified, albo może coś na kompa. I nie wiem właśnie za bardzo, co na kompie zrobić, mało, mało mam pomysłów, więc może wy coś mi tam yy, napiszecie. No dobra, koniec gadania na temat coś nagrywania, chorób jak i innych dupereli. Zaczynamy robić wreszcie jakąś fajną misję. Dobra, co to ma zrobić? Zmysł orła. Orła. Zmysł orła. No, okej. Dobra, super, no ale co to tam? Mam wyłączyć i włączyć, tak? Dobra, interakcja. Okej. Dobra, co ja tu mam wybrać? Bo sam już nie wiem. Dobra, wybierzemy osobę niewolnika. Jest trochę bardziej zręczniejsza i szybciej biega. Ale co ja mam zrobić? Mam dalej tą interakcję zrobić? O Boże. Tak, dobra. Okej. Niech im będzie. Zmienimy na asasyna. Dobra, jest i asasyn. Tak? O to chodziło? No jak zwykle. Nie wiem, o co chodzi znowu. Nie wiem znowu, o co chodzi. No super, wiem, że mam użyć zmysłu orła, ale do czego ja to mam użyć, to sam już nie wiem. Nie mogę tego użyć, mogę tylko to użyć. Ja pierdzielę. Jak zwykle. Mm, dobra, jeszcze raz. Co ja mam zrobić? Nie wiem, co mam zrobić. Zrób-, zróbmy tak, ja po prostu nie... Znać... Aha. Ja tu mam kogoś znaleźć. Dlaczego mi pokazuje tą budkę?
Czy oni tam wódkę pokazuje? Zaraz. Nie wiem dlaczego. Dobra, nie będę wam, wam tutaj przedłużał tego. Ja zrobię krótkie cięcie, bo nie wiem o, o co w ogóle tutaj chodzi. No, widzimy się dosłownie za chwilę. Okej, dobra. Nie wiem, może wy to wiedzieliście, ja tego raczej nie wiedziałem, ale po prostu mieliśmy skanować to, żeby poszukiwać jakichś wskazówek. Ja się ro-, nie rozglądałem do tyłu, być bynajmniej nie widziałem tego, ale mamy tutaj, y, mamy ślady, mamy. Y, no, ślady prowadzące raczej do tej osoby, której szukamy, do tej Agaty, czy jak ona tam ma. Dobra, y, w sumie jak y, miałem zaznaczone, raczej nie zaznaczone, tylko wskazane albo wróżniającą się właśnie tą małą, ten mały budynek, nie, to nie jest budynek, to jest ta o, izba do przebierania się, to miałem pewność po prostu, że tam muszę zmienić, ale dobra. Znowu was chyba zanudzam, ale okej, mamy, no, za tymi śladami się, nie się, tylko mamy za tymi śladami iść. Fuck. Sterowanie jest niewygodne. Oczywiście wygodne jest ogólnie sterowanie, tylko że źle trzymam konsolę. To trzeba oczywiście też y, utrzymać równowagę na tym pniu. Drążkiem. No, no ale po prostu trudno. Okej, powolutku. Nigdzie się nam nie śpieszy. No może i śpieszy. Znowu będą nudy na odcinku. Dobra. Już coś znaleźliśmy, nie wiem co znaleźliśmy, ale widzimy kogoś niebieskiego. Dobra, ale... No, rozhuśtaj się tutaj nam. Okej. Dobra, rozhuśtaliśmy się. Checkpoint rushed. Okej.
Agate!
Who... Who are you? You look like a faithful student I had once. Long ago. She no longer exists.
Mentor, I know you have doubted me. But please, my absence has not been in vain. Look what I found.
You should have left it where it lay. Do you have Any idea of its purpose or power.
I was hoping you could enlighten.
Had you not insisted on dredging it up, no one would need to know. Remove it from my sight. Bury it and forget the spot. Grind it into powder. Plant it under an alligator nest. Let me never lay eyes on it again.
Very well. I had thought you would accept it as confirmation of my loyalty. My... Someone told me you were looking for it.
You should not allow gossip to infect your mind. Now be gone.
Not before I warn you, Mentor. You are not safe here.
Have I not been telling you this for years? Useless child.
This threat is new and very real. A man, Vasquez.
I am aware. He bribes Spanish troops. But I already have plans to outwit them. I will use their superstition against them.
Let me help.
I know I cannot stop you.
You will see, my loyalty is real.
Very well. Listen closely. See if you can follow this plan. I have planted signs, which our dear European friends find terrifying. If you are able to follow the instructions, you may tail them from sign to sign and eliminate them silently, giving the appearance of a voodoo curse.
And then? A curse may frighten them, but will it be enough to stop the flow of new recruits?
More questions. I thought you were here to help. Ah, silence at last. Go now before you spoil this moment.
Dobra. Eee, coś tam mam, mam z-, dobra, mniejsza z tym, mamy znaleźć coś. Ogólnie jeśli chodzi o ten, o jeśli nikt nie, ktoś nie zna po prostu angielskiego, a chciałby pograć sobie w grę, to raczej asasyny, no, no po prostu nie opłaca mu się kupować asasyna, bo i tak nic nie zrozumie. Po prostu kupi grę, będzie robił misję, tak jak będzie robił na, op-, na odpocz, czyli nie będzie wiedział, co ma do końca zrobić. Te jak niektóre misje po prostu są, że mamy coś zrobić, ale coś źle zrobimy, bo coś pisze, że mamy coś jeju, innego zrobić. Za dużo zrobić, mówiłem. Wiem. No i jak ktoś na przykład nie zna angielskiego, no w sumie nie chodzi o znanie angielskiego, po prostu poszczególne słówka, znajdź, odszukaj, zabij i inne.
Albo udaj się tam, zrób to, tamto. Nie chodzi mi o to, żeby na przykład trzeba biegle znać angielski, tylko po prostu jakieś tam przynajmniej podstawy. No dobra, tylko teraz jak tam mam wejść? Okej, tędy chyba. Dobra. To jest z której to strony? Z prawej czy z lewej? Dobra, na lewo muszę iść. No wejdź tam. Dobra, nie o to mi chyba chodziło. A nie, o to mi chodziło, okej, dobra, spoko. Jeju, ale nie o to już mi chodziło. Ogólnie w, w grze jest kilka błędów. Czasem po prostu... O, teraz weszłem. Yy, po prostu analogowych, że po prostu jeśli, jeśli... Jezu, znowu się powtarzam. No, coś pisknęło. Jeśli się po prostu nie... Jej, bez tego po prostu. Jeśli się nie do końca yy, analoga nie ten przesunie, to on po prostu tego nie wyczuje.
How childish can you be? It is nothing. What are you doing? What do you think? I'm removing it. You can't! We'll be cursed! Oh, we'll be cursed. Truly, I'm terrified.
Dobra, teraz będzie chyba raczej bójka raczej. Czy coś takiego. Ale mamy chyba go uwolnić. Tak, okej. Mamy pozabijać te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć osób. Dobra, użyjemy do tego. Dobra, mamy tylko te, okej, użyjemy do tego tych rzeczy. Ale mamy oczywiście go zabić w kolejności chyba pierwszej. Dobra. Ktoś mi napisał na komentarzach, jak to się nazywa, ta, ta rurka, nie chcę przypomnę. Eee, cybuch, o, pamiętam już. Cybuch. Chyba dobrze powiedziałem.
It's not safe here.
Okej. Dobra. Mam, mam iść, tylko że... Fuck. Zahaczam cały czas o jakąś rzecz. Czy o drzewo, czy jakieś gówno. Dobra, zabijemy tą osobę tutaj. Zabijemy albo ogłuszymy. Mniejsza z tym. Dobra, mam tutaj się na to drzewo wdać, wdrapać. Nie wdać. Tylko zaraz, muszę najpierw zobaczyć, jak tutaj wejść. Dobra, tędy wejdziemy. Cybuch. Dobra, to więc za pomocą cybuchu, czy cybucha, nie wiem, jak to się odmienia, zabijemy całą gromadę. Raczej każdy by się skapnął, że, no, że coś jest nie tak. Ale to nie w tej grze.
Dio santo! More voodoo!
O, jakiś trofeum znaleźliśmy, Predator. Nie znaleźliśmy, tylko odkryliśmy. To jest różnica. Okej. Cześć, co? Nie tą osobę zabiłem? Nie wiem, nie widziałem. No i... Znowu coś spieprzyłem.
Dio santo! More voodoo!
No super, super, super. Jakieś voodoo, coś tam, nie wiem. To są pierwszy. Okej, nic tutaj nie widzę. Okej, już widzę. Tylko mam tam się najpierw udać na to drzewo znowu. Tak, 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 na to drzewo. Czekaj, gdzie to było? Gdzie to było? Zapomniałem. Dobra, nie wiem, gdzie to było. Wejdziemy najpierw tutaj. Dobra, nie wiem. Ale wiem, kogo mam zać. Aha, już wiem, już wiem, co się stało. Ja zabiłem tego z przodu bardziej. Niech go zaznaczę. Dobra, nieważne, którego zabiłem. Ten, który stoi przed nim. Tylko kamerę inaczej muszę ustawić. Okej.
Oh! <laughs> Deserter! Come back! I will have you court-martialed! What do you think you're doing? Now who's the child? Keep moving, men! And this time, keep your eyes open and wits about you. May God watch over us.
Dobra. Udajemy się dalej na nasze miejsce. Gdzie pewnie kolejnego zarażniemy. Albo nie zarażniemy, tylko otrujemy. Tylko żebym nie spadł teraz, bo będzie trochę lipa, jak spadnę. Będę musiał... Nie, proszę. Będę musiał szukać sobie miejsca. Albo nie miejsca, tylko... Z miejsca... Dobra, miejsca tam, gdzie będę musiał. Fuck, oni mi uciekają. Szybko. Desynchronizacja zaraz będzie. Dobra, proszę, szybko, szybko. Dobra, okej. Sytuacja opanowana. Mm, dobra.
Tylko wiecie co, mi zostały jeszcze tylko dwa mi zostały.
Run! Run!
Run, run! No. Dobra, trzydzieści trzy procent synchronizacji, okej, mniejsza z tym. Okej, uciekać, biegnąć, biegnąć. Nie uciekać. No jak ostatnio patrzyłem na trofea, to mamy zabić tam kilka aligatorów chyba, czy zdobyć jaja aligatorów, aligatorów. I jeszcze coś tam było, że e, jakieś poboczne zadania są. No to mniej ważne. My będziemy, ja będę robił według e, głównej fabuły, która tutaj prowadzi, będę robił tylko let's play. I ostatnio jeszcze myślałem, że zrobić jeszcze gameplaya jakiegoś niedługiego, normalny gameplay trzydziestominutowy z tego, z multiplayera. Jak wiem, to jest bardzo fajny multiplayer jest na, na tym, na konsoli. Fajnie zrobili go podobno. Nie wiem, jak to jest, jeszcze nie grałem, ale zamierzam nagrać. Tylko czy to zrobię przed, przed teraz, czy po? Bo w sumie chciałem zrobić po, po całej, jak skończę cały, cały odcinek, całe wszystkie odcinki, jeśli jak skończę, miałem nagrywać, ale może zobaczę jeszcze, jak tam z czasem będzie. E, raczej nie z czasem, czy będzie mi się w ogóle chciało zrobić, czy zrobić przed, przed tym, nagrać multiplayer.
Bonjour, smugglers!
Aveline! It's been a long while.
Too long. Listen, have you noticed any unusual activity on the bayou?
<laughs> Other than ours, you mean?
Uh, we have been noticing rather a lot of uh, men in Spanish uniforms. <laughs> Although I would question both their manhood and their allegiance.
They've been bribed by a man named Vasquez. He works for the...
Vasquez? Sacre bleu, I know his name. I heard soldiers talking. He plans to divert a supply ship tomorrow.
Unless we divert it first.
<laughs> I like how you think. Have I not said it before, Elise? I love how she thinks.
I'm in the mood for a diversion myself.
If I may make a suggestion, the lighthouse on Lake Pontchartrain. If you, uh, tamper with it, perhaps that ship may never reach her berth.
Roussillon, I like how you think. Have I not said it before, Elise? I love how he thinks.
Dobra, mamy się gdzieś tam udać znowu. O, jakaś tam chyba okolica. Albo nie okolica, tylko jakieś zamczysko tutaj stoi mi tutaj na drodze. Tylko nie wiem, czy tam mam wejść. Tak sobie. Aby gdyby nic, czy jakoś to jest takie inne wejście. Dobra, mam tutaj skrzynki, to sobie weźmiemy jakoś. Tylko nie wiem, czy te skrzynki, skrzynki coś mi tu dadzą. Mam nadzieję, że tak. A chyba źle poszłem. Zaraz. Tu mogłem iść górą, górą w sumie mogłem iść. I tutaj też źle poszedłem, no. Aj. Dobra, podbiegniemy trochę, póki nikt nie widzi. A w sumie nie musiałem iść na ten. Nie musiałem iść środkiem, tylko mogłem przejść. O fuck, zdradziłem się. Dobra, walczymy z nimi. Dobra, wzrosła nam poszukiwalność. Mniejsza z tym. Ważne, jak tutaj się dostać na górę teraz. Przejdźmy sobie całą... O, tutaj jest wejście. Ale nie wejdziemy wejściem, tylko jak zwykle będziemy musieli wchodzić na wieżę. Nie schodami, nie normalnie, kulturalnie wejściem, tylko po prostu wspinać się po wieży. <gasps> Fuck. Jak, jak, jak to... Co to w ogóle było? Lol. No. Co za... Jak tak w ogóle można? To, to powinno być zablokowane takie coś.
Że jeśli nie da się tam dalej iść, to po prostu nie można, a nie żeby skakać z samej góry. Realnie jakby to tak by ktoś skoczył, to by połamał sobie wszystkie nogi, ręce i cały kręgosłup. Ale w czasie re-, żyworze, no, w czasie realnym nikt by nie łaził po dachach albo po ścianach. Zamknij się. I tak mam już dużą poszukiwalność, to co mi tam. Dobra. Czekaj, rashet. Okej, coś tutaj mamy zrobić. <gasps> Patrzcie, jaki fajny orzeł. Sweet. Okej, mniejsza z tym. Co się stało? Nic się nie stało, nic nie widzę. Bo co się stało? No, fajny orzeł. Złocisty. Dobra, no, no to okej. Na razie tutaj tyle zakończymy tutaj na tej fajnej wieży. Gdzie latają jakieś ptaki, orły fajne. Nie, to nie ten orzeł. Ale gdzieś on uciekł już chyba. O, tutaj lata sobie. No ale dobra, tutaj zakończymy sobie teraz. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli coś zrobiłem źle, to piszcie w komentarzach, łapkujcie mnie i też subskrybujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Aha, coś zapomniałem, chyba jeszcze zapomniałem, mi się wydaje. Co ja, co ja chciałem jeszcze? Tak. Dobra, nic się, okej.